Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na kolejnej wystawie w Galerii Dym. Mam dzisiaj niewątpliwą przyjemność powiedzieć, że wystawa, do której namawiałam już chwilę Dorotę <laughs> i się wreszcie, tak, dwa lata, nawet ciut więcej, odkąd zobaczyłam jej fotografię, miałam takie marzenie, żeby się tu pojawiło, bo pokazują na w sporej ilości tych fotografii jest moja ukochana, mój ukochany Hel, do który też, na, do który też jeździmy po prostu z tym, że po sąsiedzku, bo Dorota do Jastarni, ja do Piwnicy, ale to są podobne klimaty i, i em, więc to jest bardzo duża moja przyjemność, że wreszcie się to udało. E, I cóż, zapraszam Państwa na wystawę Doroty Ruszkowskiej. Oddaję głos Mariannie, a potem pewnie parę słów powie sama Dorota.
Państwu zapewne w większości wiadomo, Dorota jest bardzo zdolną kobietą, która chowa swoje prace i nieśmiało wrzuca je tylko gdzieś na Facebooka i trzeba ją prosić i targać, żeby pokazała swoje prace szerszej publiczności. Na szczęście teraz udało się to nie tylko nam, bo dwudziestego czerwca konkurencja te również będzie pokazywała pracę Doroty, co jest też zresztą na wydarzeniu napisane. Ale na szczęście Dorota odważyła się pokazać u nas i swoje fotografie holgowe, o których napisała i zresztą nam na pewno coś opowie. Przecudowne działania, które są surrealistyczne i wydarzają się właśnie nad morzem, które widać po tej stronie wystawy. I chociaż malutkie akcenty, na których mi bardzo zależało, bo jak na rzeźbiarkę bardzo się cieszyłam, że Dorota robi jakieś działania przestrzenne, czyli te elementy, które mamy na tej ścianie i w gablotach. Więc bardzo się cieszę, że tyle nam się udało zmieścić na tych dwóch rozmnożonych do trzech i rzutnika ścianach i że tyle Doroty możemy przez miesiąc u siebie gościć.
Jeszcze raz bardzo dziękuję, Dorota. Mam nadzieję, że teraz Ty coś powiesz wszystkim, którzy tłumnie przyszli mimo Twoich obaw zobaczyć Twoje niesamowite prace.
Wystawa powinna się nie nazywać Holga i moje inne przypadki, tylko wiatraki moich umysłów, ponieważ są to cztery różne rzeczy. Holgę, Holgą, którą fotografuję od piętnastu szesnastu lat. Jest to plastikowy aparacik, nie wymagający żadnych umiejętności fotograficznych, ale trzeba opanować Holgę, bo przez rok ona panowała nade mną. <laughs> Jest to średni format, sześć na sześć klisza, więc po wywołaniu dopiero wiadomo, co na tych zdjęciach będzie.
Czyli reszta czternaście lat jest Twoja.
Tu są woda i słońce, które mnie fascynują, pewnie Was wszystkich, bo dają nam życie. Są to zdjęcia i z telefonu, i z aparatu. Tu są te małe prace, o których mówiła Marianna. Rzeczywiście to są małe szkice, jako pani sprzątająca w domu swoim własnym. Nim wyrzucę, to coś przykleję. Nazywam je porządki domowe. I tu kilka jest z, zdjęć z postaciami. One są zapowiedzią właśnie tej kolejnej wystawy, na której będą pokazywane akcje z Jastarni.
To jest Jarecki, przepraszam.
Tam jest Jarecki, który był stałym bywalcem tej kawiarni od dwudziestu pięciu lat i, i dlatego wisi jego portret z Łabęckim, zrobiony przed drzwiami tego dymu.
Ja dlatego wszystkim polecam.
Bo ja podobno słynę z tego, że dużo gadam, więc tu jest <laughs> Adaś zaskoczony, że krótko mówiłam.
Dlatego wszystkim polecam zaczepiać Dorotę i dopytywać o kolejną wystawę, albo o to, kto jest na zdjęciu, albo jak to powstało, bo za każdym zdjęciem i każdą pracą yy, wiem, bo wieszałyśmy razem, Dorota ma niesamowitą historię, więc naprawdę polecam. E, no i myślę, że ta kolejna wystawa z działaniami będzie bardzo dużo też pokazywała, czym Dorota się zajmuje, bo te działania jastarniowe są naprawdę niesamowite i e, bardzo korespondujące z zainteresowaniami.
Ale to dopiero na Kalwaryjskiej. To znaczy tak, wykonuję przez miesiąc te gadżety, które są na tam ubrane te osoby, a oni są na tyle wspaniali i kreatywni, że ubierają to i się bawią ze mną.
Więc serdecznie Państwa witamy, proszę częstować się winem, proszę tutaj pogratulacje gratulacje Dorocie zgłaszać i serdecznie Państwa witamy.
Nie daj się jarać.